sts Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Rozpoczęły się kolejne treningi otwarte dla dzieci u nas na Elewatorskiej. No i może pierwsze pytanie o frekwencję.
Jeśli chodzi o frekwencję, z racji tego, że jest to okres ferii, byliśmy przygotowani na to, że może być troszeczkę mniejsza ilość dzieciaków niż zazwyczaj. Aczkolwiek jak na okres feryjny, to i tak jesteśmy bardzo zadowoleni. Odwiedziło nas dzisiaj 35 dzieci, co jest, uważam, bardzo dobrym wynikiem mimo wszystko.
To już druga edycja, czyli można śmiało stwierdzić, że pierwsza przyniosła sukces, skoro klub zdecydował się na drugą.
Jak najbardziej. W pierwszej edycji naprawdę wzięło udział bardzo dużo dzieci. Na każdych zajęciach mieliśmy ponad 50 małych sportowców, co nas bardzo cieszy. A najważniejsze jest to, że dzisiaj widzimy osoby, które się powtarzają, tak? Osoby, które uczestniczyły w pierwszej edycji, są też dzisiaj, są też nowe dzieciaki. Miałem przyjemność porozmawiania z rodzicami, którzy również są bardzo zadowoleni z tego, że mogą uczestniczyć w zajęciach i pytali, czemu tak długa była przerwa.
Warto podkreślić, że zajęcia są bezpłatne, to jest taka sytuacja raczej bez precedensu u nas w regionie.
Oczywiście, zajęcia są bezpłatne, jako że mamy możliwość, dysponujemy dosyć fajnym tutaj boiskiem zadaszonym, staramy się umożliwić dzieciom aktywne spędzanie czasu na podwórku. Warunki są naprawdę dogodne, nie wieje, nie pada nam na główkę, dzieci mogą śmiało uprawiać sport, nie tylko piłkę nożną, ale wszechstronny rozwój motoryczny, co jest dla nas bardzo ważne.
Zaangażowanie to jest chyba słowo klucz w wypadku tych dzieciaków, prawda?
Jak najbardziej. Dzieci, jak to dzieci, one nie kalkulują, one przychodzą, bo lubią, one przychodzą, bo sprawia im to radość, zaangażowanie od samego początku do samego końca. Widać nie tylko u dzieci, ale również u trenerów, tak? Bo pracują z dzieciakami najlepsi specjaliści, jakich mamy, co też jest bardzo ważne.
Wspomniałeś jeszcze o warunkach, no są wyborne, klub stworzył najlepsze dla dzieci do rozwoju. Być może któryś z nich w przyszłości zasili naszą klubową akademię.
Może tak, może nie. Jak mam być szczery, nie jest naszym priorytetem. Chcemy przede wszystkim, żeby dzieci jak najwięcej uprawiały sportu. Niestety w dzisiejszej dobie elektroniki więcej dzieci spędzają czasu pasywnie, siedząc przed monitorem. My chcemy po prostu, żeby dzieci się ruszały. Tak jak my kiedyś mieliśmy możliwość ruszania się bez przerwy na podwórkach, tak dzisiaj chcemy dzieciom dać taką możliwość, żeby jak najwięcej czasu spędzały aktywnie, zamiast siedząc przed komputerem.
Czyli mówiąc krótko, zapraszamy na treningi.
Jak najbardziej zapraszamy wszystkich chętnych.